Dranhis zrobił na mnie trapa. Po tych wszystkich miesiącach spokojnego budowania i eksplorowania przyszedł czas w końcu na zmianę. Trzeba trochę poddymić na tej anarchii. Początkowo moim pomysłem na film było zniszczenie określonej liczby bedrocka, korzystając ze specjalnej maszynki znalezionej na YouTubie. Zebrałem więc potrzebne materiały, czyli głównie pistony i TNT, i udałem się wtedy w określone wcześniej miejsce. Rozpocząłem budowę. Obsydian, tutaj piston, nad pistonem TNT i pod to trapdora. I teraz możecie się chyba pod tym ukryć i teraz spamować trzeba tutaj. Nie wyszło. Nie wyszło, ponieważ za wolno klikałem, dlatego ustawiłem sobie autoklikera. Let's go! Jest, pierwszy otwór. Ej, a co gdyby tak zamiast zniszczyć tyle bedrocka, to po prostu wrzucić tutaj Dranhisa. Wtedy narodził się pomysł na wykorzystanie tej mechaniki do zrobienia trapa na Dranhisa. Wystarczyło wykopać dziurę do samego bedrocka, a następnie go zniszczyć. Problem polegał tylko na tym, aby zmusić Dranhisa do wskoczenia do trapa. Lecz na razie się tym nie przejąłem. Najpierw przecież musiałem wykopać cały dół. Hej, na chwilę ci przerwę, bo sponsorem tego filmu jest Yahaha. Pewnie wielu z was już ją zna, ale dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to Yahaha jest platformą do tworzenia wieloosobowych interaktywnych doświadczeń 3D. Jest bardzo łatwa w obsłudze, ponieważ umożliwia pracę bez kodowania. Yahaha udostępnia nam również miliony gotowych do użycia modeli i szablonów. Jest to bardzo przydatna funkcja, gdyż nie każdy może sobie pozwolić na tworzenie owych modeli samodzielnie. Razem z przyjaciółmi możemy odkrywać i dołączać do kreacji stworzonych przez Yahaha Studio. Jedną z najlepszych funkcji, jakie oferuje Yahaha, jest prawdopodobnie to, że wszystkie pliki są przytrzymywane w chmurze. Ja dla przykładu na swoim dysku mam 2 GB wolnego miejsca, więc jest to dla mnie niesamowite udogodnienie. Platforma Yahaha udostępnia również opcję monetyzacji stworzonych przez nas prac. Dobra zabawa przy tworzeniu projektów i możliwość zarobku nie może być chyba lepiej. Otóż jest jeszcze lepiej, ponieważ ukończone przez nas dzieło można opublikować jednym kliknięciem do międzyplatformowej aplikacji Yahaha. Tam gracze mogą odkrywać i bawić się w stworzonych naszymi rękoma światach. Jeżeli już zaplanowaliście sobie produktywne wakacje z Yahaha, to serdecznie zapraszam was do pobrania ich aplikacji. Link oczywiście macie w opisie i przypiętym komentarzu. W trakcie kopania napisał do mnie Blank, ponieważ miał dla mnie pewne wyzwanie.
No ogólnie jak zrobisz wiadro tej oto tu fajnej platformy na sam dół do takiego kwadratu sopsa, to daje ci serduszko.
No to lecimy. Nie widzę nawet tego <laughs> kwadratu. Walnąłem.
O!
Ale nie w kwadrat. Blanki, tak jak obiecał, dał mi aż 2 serca.
Nasze.
Dzięki wielkie.
Weź mnie klepnij.
Też wiadro walisz?
No, walę wiadro.
Dajesz. Po zrobieniu wiadra powróciłem do początkowego projektu. Wyzwanie Blankiego jednak zainspirowało mnie do przemodelowania pułapki na Dranhisa. Wpadłem na pomysł, aby zaprosić go do zrobienia wiadra. Niestety zamiast na ziemię wpadłby do Voida. Następnie zabudowałbym wylot z otchłani, aby Dranhis nie mógł wrócić. Zabrałem się więc do roboty. Lecz już po chwili dostałem następną wiadomość. Tym razem napisał do mnie Hozot. Nie miałem z nim dużej interakcji na serwerze, więc postanowiłem skorzystać z okazji i się z nim spotkać.
Sytuacja wygląda następująco. Ostatnie kilka dni budowałem domek Nice One Team, co nie? Kojarzysz?
Tak.
I od razu zabrałem się za kolejną budowlę. I pytanie, czy wiesz, co mogę zbudować?
Przez ostatnie 2 dni od pierwszej wiadomości, jaką mi napisałeś, podejrzewałem i podejrzewam dalej, że to jakiś traf.
No. Nie, to na pewno nie. To już odpada. To Jakieś brednie są.
Nie dziwi was pewnie fakt, że byłem podejrzliwy w stosunku do Hozota. Niestety każdy event, w jakim miałem okazję uczestniczyć, okazał się w jakimś stopniu zasadzką. Lecz jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Czekaj, ale dalej nie rozumiem, dlaczego uważasz, że to trap. Jaką wiadomość ci wysłałem taką, że podejrzewasz, że to trap?
Po prostu każde wydarzenie, w jakim uczestniczyłem na anarchii, to był traf.
Muszę cię teraz zmartwić, to nie będzie.
No dobrze, to będzie duże zaskoczenie w takim wypadku.
Widzisz to? No nie powiesz, że to nie jest piękne.
Przecudowne.
Dobra, pewnie teraz nie ufasz mi, pewnie sam byś nie wszedł, co nie pierwszy do portalu.
A wejdź pierwszy.
Jak zginę, okej? To zbijmy pionę przed tym, okej? Na zaufanie. Ty mnie uderzysz, ja cię uderzę. Bo się w ogóle nie przywitaliśmy, ręki sobie nie podaliśmy, no jak tak można?
No tak, no przecież, dobra, podajemy sobie rękę.
Widzisz? No i git.
<laughs>
No dobra, to ja wejdę pierwszy, patrz. Nic tu nie ma.
Hozot wykorzystał bardzo podobną pułapkę do tej, którą sam miałem zamiar wykorzystać. Początkowo myślałem, że straciłem pomysł na film, lecz sytuacja potoczyła się o wiele korzystniej, niż mogłem to przewidzieć.
Halo, Croofix, coś tak zamilkłeś?
Miło.
Croofix do tego Voida, ja ci oddam itemy, no bądź człowiekiem, bądź człowiekiem, daj mi jedno serce zdobyć.
Nie.
Ale serio, patrz.
Czemu?
Przygodę do granicy mapy, ale takie jeszcze przygody nie miałeś.
Wiesz, co jest najlepsze?
Jak?
Ja chciałem na serio dokładnie to samo zrobić. Na Dranhisie! Te słowa prawdopodobnie zmieniły obraz tej sytuacji o 180 stopni. Jak pewnie dobrze wiecie, dranhis zrobił pułapkę nie tylko na mnie, ale również na Hozota.
Dobra, chodź, masz. Ja hojny człowiek, serca nie zdobyłem, ale dobra, ja mam ciebie lepszego deala. A więc tak, wspominałeś o tym, że chciałeś zrobić takiego samego trapa na Dranhisie, co nie?
Właśnie tak.
Pamiętasz, kto nam zrobił trapa ostatnio?
Tak.
Dranhis.
Mhm.
Na to, żeby wspólnie się na nim odegrać. Zrobimy jakiegoś gigatrapa, żeby miał wreszcie nauczkę, że z nami się nie zadziera.
Teraz sytuacja wygląda o wiele ciekawiej, bo do mojego planu zabicia Dranhisa dołączył Hozot, a co dwie głowy to nie jedna. Poświęciliśmy trochę czasu na znalezienie pułapki. Plan był prawie idealny, lecz niestety dranhis obejrzał film Hozota, w którym zgadaliśmy się, aby go pokonać. Wykorzystał sytuację i postanowił mnie i Hozota zaprosić na spotkanie.
Wiecie, dlaczego was tutaj zabrałem?
Nie, nie wiem.
Totalnie nie wiem.
Jesteście gotowi.
Gotowi.
Powiem wam, że tego się nie spodziewacie. Tak mi się wydaje.
O, o.
Ojej, ojej, oj.
Oj. <gasps>
<laughs>
Leć, leć, leć! Nie no, ale robić taką samą pułapkę, jak tak można?
<laughs> No +1.
Nie no.
Dranhis, co to ma być?
Oto!
Nie, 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 nie. Proszę cię, Dranhis, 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 błagam cię.
Podczas gdy ja latałem sobie zamknięty w próżni, Hozot przeprowadzał rozmowę pokojową z Dranhisem. Mnie jednak zastanawia bardzo ciekawy aspekt tego wszystkiego. Jakim cudem na jednym filmie ta sama pułapka pojawiła się aż 3 razy?
Błagam cię, zlituj się.
Tak? Dlaczego chciałeś mnie zabić? Czekaj, czekaj, stój!
Ja cię chciałem zabić.
Bo nie uciekniesz, to jest wszystko zabudowane. Czemu chciałeś mnie zabić?
Croofix, chodź do mnie, bo ja tu się czuję niebezpiecznie. Ale poczekaj, poczekaj.
Możecie mnie wpuścić, wiecie o tym, bo ja tutaj ciągle latam.
No weź mi kumpla wypuść, no.
A dlaczego chcieliście mnie zabić? Szybko, musisz szybko odpowiadać.
Wtedy...
Powoli kończyła mi się litra, więc no nie ukrywam, byłem trochę przerażony. Jeżeli negocjacje by się wydłużyły, to mogłoby być po mnie. To były żarty, no co ty? Myśmy żartowaliśmy.
To był żarcik, a po drugie, gdybyśmy chcieli cię zabić, to byśmy zrobili pułapkę wcześniej. To tak się o tym dowiedziałeś.
Dobra, dwa koksy dostanę i wypuszczę go.
Całe szczęście dzięki sile naszej niesamowitej gry aktorskiej udało mi się wydostać na powierzchnię. Pozostało tylko utwierdzić Dranhisa w przekonaniu, że nie mieliśmy złych intencji.
I ja bym was teraz zabił, to byście nie mieli itemów, to bym zneutralizował zagrożenie.
Ale my nie chcieliśmy cię zabić, to był taki Żarcik, taki nieśmieszny żarcik, czajesz.
A puścić ci filmik?
Przecież Prima Aprilis wtedy był, no.
O właśnie, no zapomnieliśmy.
<laughs> 11.
Dzień żartów.
Ja wcześniej nagrywałem, zapomniałem.
Dobra, czyli jesteśmy dogadani, tak?
Tak.
Dokładnie.
Myślisz? Nie, spoko, jesteśmy, już jest dobrze, już jest dobrze.
Cała historia pewnie potoczyłaby się całkowicie inaczej, gdyby nie planował pokonać Dranhisa. Ale jednak nie pojmuję, co się wydarzyło z tymi pułapkami. Mam nadzieję tylko, że następnym razem się uda. Znaczy, mam nadzieję, że już nie popełnię tak olbrzymiego błędu, podejmując się zabicia najsilniejszego gracza na Anarchii SMP.